Poniedziałek, ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Czas na pierwszą aktualizację nowego sezonu pracy na moim kanale. W obecnej chwili znajduję się gdzieś w okolicach Grotnik, województwo łódzkie, gdzie dosyć często wybieram się na rower i czekam zawsze na jakiś pociąg, żeby przyjechał. To jest linia Łódź-Kutno, południe, północ. Więc tak, to co u mnie słychać, to jest to, że byłem na wakacjach przez ostatnie dwa miesiące. Nawet nie wiem, kiedy to minęło. Jestem w szoku, że muszę wyjeżdżać już do pracy w przyszłą środę, czyli za dwa dni. Za jakieś dwanaście godzin zrobię check-in e, online samolotu. K L M Air France SkyTeam to jest, oni pozwalają się zrobić check-in trzydzieści sześć godzin przed lotem. Mniejsza z tym. No i co, no, wakacje były udane. Dużo rzeczy załatwiłem. Między innymi wysłałem maluszka do Kanady. Maluszek Fiat sto dwadzieścia sześć P to jest mój projekt, który już, nad którym myślałem od czterech, pięciu lat, żeby go sprowadzić do Kanady, ale nie na stałe. Zaznaczam, nie na stałe, bo miejsce maluszka jest w Polsce. Poza tym wyjdzie taniej, bo tak to bym musiał płacić C Ł O, rejestrację i tak dalej, choć to już nie był jakiś duży koszt, ale po co mi ten maluszek w Kanadzie? Po prostu chcę go za, za, e, płynie do Kanady, zrobię nim objazdówkę Kanady i Stanów. Jeszcze nie wiem, czy pojadę na Alaskę, ale zobaczę. Pomyślę, ile to czasu zajmie. I później wsadzę go na statek i wróci do Europy, tu gdzie jest jego miejsce. No. I trochę, tro-, trochę mi szkoda, bo nabije nim dużo kilometrów. On w tej chwili ma siedem tysięcy, osiem tysięcy kilometrów przebiegu, a chcę nim nabić tak do trzynastu, czternastu tysięcy, nie? Trochę mi szkoda, ale te kilometry też nadadzą mu inną sentymentalną wartość. No. Jak maluszek dojedzie na swoich kołach do Kalifornii i wróci do Montrealu, to będzie czad. I później będę go miał w Polsce, to też będzie czad. Jeżeli chcecie go <laughs> obserwować bardziej na bieżąco, to zapraszam do mojego Instagrama. To jest to, co u mnie słychać. Tutaj jest, jestem w Polsce teraz. W środę wsiadam w samolot. W czwartek idę do mojego pracodawcy, e, Prince'a. Już mam, już mam przydzielony, e, przydzielony ciągnik e, numer trzysta pięć dziewięć pięć osiem. Niestety mój ciągnik, który miałem w tamtym sezonie, już go ktoś przejął. Aczkolwiek miałem, łudziłem się, że będzie jeszcze dostępny, bo e, znajomy w Prince'ie, który pracuje w Prince'ie, e, zrobił mu zdjęcie jakiś tydzień temu i stał dokładnie w tym samym miejscu, w którym go zostawiłem, ale jak przy-, podszedł bliżej, to zobaczysz, że są jakieś rzeczy. No i Prince mi potwierdził, że niestety, ale ten ciągnik już jest obsadzony. Ja powiedziałem, no to nie możecie powiedzieć mu, żeby się zamienił ciągnikami. To nie o to chodzi, że chcę ten numer, tylko chodzi o to, że ja już wiem, co tam było. Zrobiłem tę naprawę, a teraz dostanę następny i będzie następny.
Klepanko. A to rozrusznik, a to to, a to tamto, sram to i tak wiecie, wiecie o co chodzi, nie? No ale to, to już jest korporacja, oni po prostu, e, i jak to się mówi, idą, idą e, z problemami dnia, a nie, nie myślą terminowo, e, przyszłościowo, tylko po prostu mają to do załatwienia, mają takie ciągniki wolne, takie dają kierowcy. Ja tylko się bałem, że mi dadzą coś mniejszego, to jakbym dostał coś mniejszego, to bym powiedział, robię tylko Montreal, Toronto, Nowy Brunswick. <laughs> No, bo nie, nie, nie po to jestem w transporcie tyle lat, żeby się cofać i dostawać gorszy sprzęt. Więc czwart-, ląduję w środę w Montrealu o godzinie siedemnastej. E, jak tylko dotrę do domu, spakuję samochód w Mazdę, wszystkie rzeczy, które będą potrzebne do traka. W czwartek jadę odebrać kluczyki do, do biura i w czwartek wieczorem jeszcze się wpakuję w traka i poprosiłem ich o jakąś krótką trasę na początek, żeby przetestować tego traka. A druga rzecz to jest taka, że maluch dopłynie do Kanady piętnastego września. I muszę tego malucha jechać odebrać w miejscowości Halifax na wschodzie Kanady. Może nawet jakimś kierowcą Prince'a się zabiorę, ale to jest podróż, która trwa trzynaście godzin. Oni zawsze mają ładunki do Halifaxu, a samolotem z Montrealu do Halifaxu to jest półtorej godziny samolotem i kosztuje to mniej więcej dwieście pięćdziesiąt dolarów, więc będzie to lepiej do załatwienia. Tylko że sęk jest takim, że maluch przypłynie piętnastego, ale zanim oni go zdejmą ze statku, to zajmuje dzień, dwa. Eee, znaczy zdejmują go ze statku chyba od razu, ale zanim przejdzie wszystkie jakieś tam weryfikacje yy, i tak dalej, i tak dalej, mogę do, do, go odebrać po trzech lub czterech dniach roboczych. I też będę musiał iść do kanadyjskich celników, najpierw jakąś tam deklarację zrobić i tylko obawiam się, co będzie z ubezpieczeniem, bo to nie jest samochód, który jest prze-, przeznaczony na rejestrację w Kanadzie i dzwoniłem do firm ubezpieczeniowych w Kanadzie i żadna nie chciała mnie ubezpieczyć. Znalazłem jakąś firmę w Ameryce, w Teksasie i oni robią takie rzeczy. I co ciekawsze, można u, u, ubezpieczyć auto na tydzień, na miesiąc, na, na sześć miesięcy. No, także będę musiał to ogarnąć, ale to już mniej więcej mam ogarnięte. Z ubezpieczeniem tylko kwestia jest, czy celnicy pozwolą mi wyjechać z portu, jak samochód będzie ubezpieczony na siedem dni. A dlaczego tylko na siedem dni? Bo plan z maluchem jest taki, że um, odbieram go z portu, jadę nim do Montrealu, parkuję go i e, maluszek będzie zimował w moim garażu, albo na wjeździe, albo e, na magazynie u Prince'a, jeszcze się z nim może dogadam, e, bo w podróż przez Amerykę chcę dopiero wyruszyć w przyszłym roku w kwietniu. No bo teraz miałem dwa tygodnie, dwa miesiące wakacji, wrócę i co, znowu gdzieś tam pojadę? <laughs> A poza tym trzydziestego października też już mam wykupioną podróż, jadę na tydzień do Panamy, więc to by w ogóle się nie, nie dodawało.
Więc to jest to, co u mnie słychać. Jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to zapraszam na Instagrama, na Instastory. Można się dowiedzieć na bieżąco bardzo, co robię. No i teraz tak. E, zrobię małą ankietę, bo w tamtym sezonie nagrywałem każdy dzień pracy. To był taki vlog. Jest to bardzo e, wymagające logistycznie, ale się da. I na kanale filmy było opóźnione mniej więcej tydzień, półtora. Teoretycznie jestem już w stanie zrobić tak, że nagram materiał i na koniec dnia go wrzucę. Zmontuję i wrzucę, ale nie wiem, czy to będzie miało sens, bo ja lubię też robić te, takie zwiastuny. I tak myślę, jak zrobię zwiastuny, znaczy jak robię taki vlog na bieżąco, że filmy będą miały opóźnienie dzień albo dwa na kanale, albo no maksymalnie tydzień, no to wtedy zwiastuny nie mają sensu. Aktualizacje też nie będą miały sensu, bo będziecie wiedzieć, co się u mnie dzieje na bieżąco. Więc jeszcze muszę pomyśleć. No, nareszcie jedzie jakiś pociąg. Więc e, chcę też zrobić taką ankietę i pojawi się na YouTubie później, e, dzisiaj. Czy chcecie, żeby filmy były w takim samym stylu jak rok temu, w tamtym sezonie? L K A do Łódź Widzew do Kutna. Nie! Przepraszam, to nie L K A. To jest e, Polregio. Podobne kolory. Więc chciałem się dowiedzieć, czy chcecie <laughs> takie filmy, jakie były w tamtym roku, na bieżąco dość ten, dość w miarę na bieżąco i, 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 i filmy na kanale prawie że codziennie, z delikatnym opóźnieniem, czy po prostu wrócić do tego stylu, co miałem dwa lata temu, że e, nagrywam, e, najpierw puszczam zwiastun, a później dozuję e, odcinki i ten, i, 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 i tak, no. Nie, wiecie co, ja już się tak, e, też się tak przyzwyczaiłem i teraz odpocząłem od kamery i zauważyłem, że za, zaczęło mi brakować vlogowania. YouTube to też jest troszeczkę nauk. Dobra, teraz e, odpowiem na parę pytań, które znalazłem pod filmami e, z różnych, z tych wakacji. E, a później, a później co? A później nic. <laughs> Później skończę aktualizację, pojadę do domu i to będzie tyle. Pytanie numer jeden. Ile płynie kontener z Hamburga do Kanady? Kontener nie wiem, ile płynie. Eee, statek płynie mniej więcej dwa tygodnie, tylko że on ma różne postoje i to jest statek kontenerowiec, ale też ro-ro, czyli roll on, roll off. On ma chyba dwa pokłady. Na górze ma kontenery, a na dole właśnie można wjechać samochodem jak na prom. I dlatego transportuję maluszka z Niemiec do Halifaxu, bo jest to najtańsza opcja. Gdybym chciał go wysłać kontenerem z Polski, z Niemiec, czy obojętnie skąd, to jest cena po prostu rośnie prawie że dwukrotnie, bo jest opłata za zapakowanie go, wysłanie do portu i później w Kanadzie też jakiś przewoźnik musi to wziąć, to mógłbym na, na przykład print zrobić. A tak to po prostu odstawiam samochód do portu, wjeżdżają na kołach na statek i zjeżdżają ze, ze statku w Halifaxie. I jest taka regularna linia, która teoretycznie ma co tydzień. Co tydzień mm, Statek, który wypływa z Hamburga i płynie do Halifaxu, tylko że on się tam zatrzymuje w Antwerpii, w Liverpoolu i dopiero płynie dalej. Także dwa tygodnie na tranzyt i powiem Wam, że cena była bardzo dostępna. tysiąc siedemset euro plus dwieście euro za ubezpieczenie. Chociaż tego nie musiałem brać, ale mówię, już wezmę. I wydaje mi się, że to jest najbardziej logiczna opcja. I tylko jest jeden minus tego, że jak wsadza się samochód na tego typu statek ro-ro, a nie w kontener, w samochodzie nie może być nic poza wyposażeniem standardowym, bo ktoś mi się też gdzieś tam pytał, że dlaczego nie włożyłem części do maluszka i biorę je sa- samolotem w walizce. No bo jakbym je włożył, to po prostu by je wyrzucili albo sobie wzięli, ale samochód musi płynąć z minimalną ilością paliwa i z standardowym wyposażeniem. Ja tylko tam zostawiłem cztery śrubokręty. Się pytałem właśnie gościa, jak zostawiałem samochód w Hamburgu, mówi, nie, z tym to nie ma problemu. Jakiś basic tools może być, pompka do, <laughs> do pompowania powietrza, no i lewarek do podnoszenia i, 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 i linkę do holowania. Mam nadzieję, że w Kanadzie nie będę musiał jej używać. Dobrze, pytanie numer dwa. Filmy z maluchem mają trzy razy więcej wyświetleń niż reszta innych filmów. Jak dobrze to rozegrasz, to możesz sobie nastukać subów i wyświetleń. Wiecie co, no zauważyłem, że faktycznie <laughs> jest większa oglądalność, bo to jest pewnie e, temat, który przyciąga więcej widzów, ale mi nie zależy na subach, na oglądalności, po prostu to jest dla mnie... E, robię to, bo chciałem zawsze tym maluchem przejechać Stany i Kanadę. Jeżeli to przyniesie jakiś ruch na mój kanał, to będzie, to będzie plus, ale nie robię to tylko dlatego. I nie jestem typu youtubera, który w, w, znaczy wsadzam w filmiki i właśnie na koniec zwiastunów, e, które robię, te trzy, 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 trzyminutowe filmy, czasami robię tak, że e, tam proszę o suba, ale nie robię tego w ten sposób, że aj, dajcie, dajcie, dajcie łapkę w górę czy coś. To ja nie jestem tego typu osobą. Pytanie numer trzy. Rafał, wracaj do pracy, bo nie ma co w internecie <laughs> oglądać. Ja chcę do Saskatchewan. No do Saskatchewan od razu nie pojadę, bo będę prosił o kruciaka, ale już niedługo wracam do pracy i będę nagrywał znowu moje przygody zwykłego kierowcy. Pytanie numer cztery. W Kanadzie jest obowiązkowa tablica rejestracyjna tylko z tyłu. Jak to się ma do kwestii wykroczeń utrwalanych przez fotoradar? Nieprawda, że w Kanadzie jest tylko z tyłu rejestracja, bo to jest tylko w, w dwóch prowincjach. W Quebecu i w Albercie. Eee, wszystkie inne prowincje mają blachy z przodu i z tyłu. Jeszcze odnośnie blach, to z maluszka zdjąłem blachy, bo właśnie w gościu na statku, jak ładowałem się na statek, powiedział mi, że te blachy mogą zniknąć, bo jakiś pracownik może stwierdzić, że będzie, będzie, będą mu pasowało do kolekcji. Więc w Kanadzie, jak jest fotoradar, to przeważnie jest i z przodu, i z tyłu. Nawet w Quebecu. W Quebecu mamy rejestrację tylko z tyłu, ale na przykład na ciężarówkach jest z przodu i generalnie jak jest fotoradar, to robi zdjęcie z dwóch stron. Nie wszystkie, ale, ale najczęściej tak jest.
No i tyle, co wam jeszcze mogę powiedzieć. No. Smutno mi, że opuszczam kraj, bo lubię być w Polsce, no ale lubię też być w Kanadzie. <laughs> I to jest taka cały czas, tak cały czas jest taki mój dylemat. No nic. Taki to był typ aktualizacji. Odpowiedziałem na parę pytań. A teraz zadajcie pytania pod tą aktualizacją. Za tydzień odpowiem na nie. A gdzie będę za tydzień? Powinienem być w trasie, może w Toronto, może w Ohio, może w New Jersey. Kto wie? Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy, jeszcze na wakacjach. <laughs> Dziękuję Wam za uwagę, ale walnąłem monolog niesamowity. Pa!